Dzień dobry, Szanowni Państwo, bardzo proszę, zajmijcie miejsca. Szanowni Państwo, witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie na uroczystości wręczenia medali za długoletnie pożycie małżeńskie. No jednak najmilsze słowa przywitania kieruję do Was, szanowni jubilaci, no bo to dzisiaj dzięki Wam możemy się tutaj spotkać. Przywitałam Państwa, ale zrobiłam faux pas, bo nie przywitałam w imieniu gospodarzy, więc bardzo serdecznie chciałabym przywitać w imieniu burmistrza Solca Kujawskiego pani Teresy Substyk i przewodniczącego Rady Miejskiej pana Bartłomieja Czakiego. I ja jako kierownik Urzędu Stanu Cywilnego, gospodarz również tej uroczystości serdecznie Państwa raz jeszcze witam. Szanowni Państwo, zanim dojdziemy do momentu, w którym otrzymacie Państwo z rąk burmistrza Solca Kujawskiego medal, to pozwólcie Państwo, że kilka słów przed tą uroczystością powiem, bo Szanowni Państwo, to jest dla nas ogromny zaszczyt, że możemy w takiej uroczystości uczestniczyć. Szanowni Państwo, medal za długoletnie pożycie małżeńskie jest odznaczeniem państwowym. Jest to odznaczenie, Szanowni Państwo, na które myślę, że Wielu, który otrzymuje medale, nie napracowali się na ten medal tak długo, bo Państwo musieliście na ten medal pracować aż 50 lat. Szanowni Państwo, i z racji tego, że jesteście Państwo tutaj dzisiaj z nami, to śmiem twierdzić, że na ten medal jak najbardziej Państwo zasłużyliście. Te 50 lat temu, Szanowni Państwo, kiedy stawaliście przed urzędnikiem stanu cywilnego i przyrzekaliście sobie uroczyście, że uczynicie wszystko, aby to Wasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe, a przede wszystkim trwałe, myślę, że tak naprawdę wielu z Państwa nie wiedziało, co Was w tym małżeńskim życiu czeka. Przez te 50 lat wspólnego życia napotkali Państwo pewnie jakieś przeciwności losu, trudne chwile, ale daliście Państwo wyraz temu, że małżeństwo i jedność małżeńska, a także rodzina, którą tworzycie Państwo przez zawarty związek małżeński, no były dla Was czymś ważnym. Niewątpliwie na to odznaczenie Państwo zasłużyliście i dodam jeszcze, że to uhonorowanie tych 50 lat małżeńskiego życia to jest nagroda za to, że Państwo w tej małżeńskiej przysiędze wytrwaliście, że Państwo darzyliście się nie tylko uczuciem, które spowodowało, że zawarliście Państwo związek małżeński, ale także, że darzyliście się i darzycie się Państwo ogromnym szacunkiem i wsparciem, bo myślę, że bez tych cech to przetrwanie w tej wspólności małżeńskiej nie byłoby możliwe. Szanowni Państwo, no, daliście świadectwo temu, że zarówno rodzina, jak i małżeństwo pozostały i pozostają pod ścisłą ochroną prawa polskiego i polskiego społeczeństwa i za to też to uhonorowanie dla Państwa dzisiaj w postaci medalu nastąpi. Za chwileczkę, Szanowni Państwo, z rąk Pani Burmistrz to odznaczenie otrzymacie. I kończąc to krótkie wystąpienie, chciałabym życzyć Państwu, aby ta wasza małżeńska nieskończoność trwała jeszcze przez wiele najbliższych lat w otoczeniu waszych najbliższych, a także w zgodzie, w miłości, która między wami jest i w szczęściu, i w zdrowiu, żebyście Państwo wytrwali jeszcze jak najdłużej. Szanowni Państwo, jak powiedziałam przed chwilą, ten medal zostanie Państwu wręczony z rąk burmistrza. Natomiast zanim do tego to nastąpi, to pozwólcie Państwo, że odczytam postanowienia prezydenta o przyznaniu tych medali. I w związku z tym, Szanowni Państwo, że jest to taki szczególny moment, to bardzo proszę, żeby Państwo powstali na tę chwilę. I pozwólcie Państwo, że odczytam. Postanowieniem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudy z dnia 31 stycznia 2023 roku medalem za długoletnie pożycie małżeńskie odznaczeni zostali Państwo Lucyna i Tomasz Wiśniewscy. Postanowieniem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudy z dnia 2 lutego 2023 roku medalem za długoletnie pożycie małżeńskie odznaczeni zostali Państwo Regina i Mieczysław Kubiccy.
Postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy z dnia 10 marca 2023 roku medalem za długoletnie pożycie małżeńskie odznaczeni zostali państwo Elżbieta i Eugeniusz Krutulscy. Postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy z dnia 13 marca 2023 roku medalem za długoletnie pożycie małżeńskie odznaczeni zostali państwo Henryka i Czesław Wrutniakowie. Postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy z dnia 12 maja 2023 roku medalem za długoletnie pożycie małżeńskie odznaczeni zostali państwo Irena i Zdzisław Wojteccy oraz państwo Anna i Karol Musialik. Postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy z dnia 1 czerwca 2023 roku medalem za długoletnie pożycie małżeńskie odznaczeni zostali państwo Władysława i Henryk Budzińscy. Bardzo serdecznie dziękuję. Proszę zająć miejsce. Szanowni Państwo, za chwileczkę przystąpimy do dekoracji. Będę Państwa prosiła w takiej kolejności, w jakiej odczytałam postanowienia, ale myślę, że może jeszcze któryś z gospodarzy chciałby zabrać głos, zanim do tej uroczystej chwili dojdziemy, więc bardzo proszę.
Jest nam niezmiernie miło Państwa powitać. To dla nas zaszczyt móc Was gościć. W naszej pracy są takie jest dużo obowiązków, ale są też przyjemne obowiązki. Jednym z takich obowiązków jest właśnie wręczanie medali za długoletnie pożycie małżeńskie. To są przyjemne chwile, to są dla nas chwile, które pełno wzruszeń nam dostarczają, zresztą Państwu też. Państwo są ze sobą 50 lat. Na dobre i na złe, tak sobie przyrzekaliście kiedyś przed 50 latami. Ja zawsze powtarzam, że związek to sztuka kompromisu, bo są często dobre, jak też i złe chwile. Wy jesteście dowodem na to, że osiągnęliście mistrzostwo w tej dziedzinie. Jesteście mistrzami w tej sztuce kompromisu. Wytrwać ze sobą tyle lat, na dobre i na złe, to jest coś pięknego. Tego Wam naprawdę niezmiernie gratulujemy, tego mistrzostwa, które osiągnęliście i życzymy jeszcze długo, długo, wielu lat w takiej formie uśmiechu, w takiej radości. Wszystkiego dobrego.
A cóż, ja chyba mam najwspanialszą rolę. To dla mnie zaszczyt i honor, że to ja będę mogła Państwu przypiąć medale za długoletnie pożycie małżeńskie w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Dołączam się do tych wszystkich życzeń. Bądźcie Państwo zdrowi, szczęśliwi. To jest najważniejsze, a wszystko inne na pewno ułoży się. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo.
Zatem serdecznie, serdecznie zapraszam teraz do uhonorowania Państwa i zapraszam Państwa Wiśniewskich jako pierwszych.
Może tak, żeby było Państwu.
Schoruj się tak Państwo, żeby zdjęcie można było Państwu piękne zrobić.
Na W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Bardzo gratuluję i dalszych szczęśliwych lat życia. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Również dużo dobrego na dalsze lata.
Pozwolę sobie kwiatki przekazać z gratulacjami wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, dużo szczęścia.
Także ja też jeszcze raz serdecznie gratuluję, osobiście dużo uśmiechu życzę, dużo miłości, dużo szczęścia i dużo zdrowia bardzo serdecznie. To są na pamiątkę legitymacje i postanowienia, natomiast to są takie życzenia od nas również na pamiątkę. Serdecznie dziękuję. Dziękuję serdecznie i zapraszam Państwa Kukucki.
W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję i dużo szczęśliwych lat życia dalszych. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję również wszystkiego dobrego.
Ja Tobie gratulacje, chciałem Ci przyłączyć wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, dużo szczęścia. Proszę bardzo. Gratuluję.
To ja raz jeszcze wszystkiego najlepszego Państwu życzę, dużo zdrowia i dużo szczęśliwych chwil jeszcze przed Państwem. Wszystkiego najlepszego, serdecznie gratuluję również na pamiątkę i życzenia od nas również na pamiątkę. Bardzo serdecznie dziękuję. Ach, to Państwo. <laughs> Przepraszam. Obrót jest szpileczkowy.
Dobrze, zaraz ją wyciągniemy. Tak, w imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratulacje jeszcze raz, dużo dobrego na dalsze lata życia. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Również gratuluję wszystkiego dobrego dla Państwa.
Ja również chciałbym pogratulować i życzyć dużo, dużo zdrowia, uśmiechu i spełnienia marzeń. Gratuluję.
To ja również dołączam się jeszcze raz do wszystkich życzeń. Wszystkiego najlepszego Państwu życzę. Wszystkiego najlepszego i to również na pamiątkę. I te życzenia również dziękuję bardzo. I zapraszam Państwa Wrotniaków. Wrotniak, tak? Państwo Wrotniak.
W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Bardzo gratuluję i wszystkiego dobrego na dalsze lata życia. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Również gratuluję i wszystkiego najlepszego.
Proszę przyjąć te kwiatki z gratulacjami. Dużo szczęścia, zdrowia. Wszystkiego dobrego. Gratuluję.
To cóż, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, dużo miłości, dużo uśmiechu, żeby Państwu towarzyszyło jeszcze wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Bardzo serdecznie dziękuję. Również legitymację i życzenia od nas na pamiątkę. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję.
I poproszę Państwa Wojteckich.
W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Bardzo gratuluję i dużo szczęśliwych dalszych lat życia życzę. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Proszę postawić do Gratuluję i życzę wszystkiego dobrego na dalsze lata.
Również do tych gratulacji chcę dołączyć. Wszystkiego dobrego. Gratuluję.
To cóż, ja jeszcze raz serdecznie Państwu osobiście gratuluję wszystkiego najlepszego, życzę dużo szczęścia, dużo miłości, dużo zdrowia. Wszystkiego najlepszego.
A jak zdrowie?
Tak jest, na pamiątkę życzenia i tutaj są legitymacje. Bardzo serdecznie dziękuję. I Państwa Musialików zapraszam.
W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję i tego uśmiechu na dalsze lata życia.
Dziękuję serdecznie.
Wszystkiego dobrego. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Również gratuluję. Wszystkiego najlepszego.
Proszę przyjąć te kwiaty ze szczerymi gratulacjami. Tak miło na Państwa popatrzeć. Aż z takim uśmiechem, taką radością.
Dziękuję Na Państwa też.
Wszystkiego dobrego. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Pani Aniu, wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, dużo miłości. No uśmiechu to nie życzę, bo nie brakuje. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Serdecznie gratuluję. Wszystkiego dobrego, to na pamiątkę życzenia i postanowienia również w ramach legitymacji.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. I Państwa Budzińskich poproszę.
Przepraszam. To dla mnie zaszczyt. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego najlepszego. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję również i dalszych lat zdrowia, proszę.
Proszę przyjąć te kwiatki, Pani Ojczyzny, gratulacje. Dużo szczęścia, zdrówka, pomyślności dla Państwa. Gratulacje.
To ja też serdecznie gratuluję. Nie spodziewałam się, że będę miała taką okoliczność. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia.
Znamy się ze szkoły.
Tak jest. Szkoda, że Iwonka nie mogła. Nie?
No nie, bo praca jeszcze tam.
Tak, i to na pamiątkę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Tak? Zapraszamy do częstowania się. Proszę się czuć jak u siebie.
Jeszcze chwilkę, tak, jeszcze chwilkę.
Szanowni Państwo, później jeszcze będą zdjęcia robione każdej parze małżeńskiej, także na płytce prześlemy tutaj nasz pan Zbyszek, który czuwa nad oprawą tej uroczystości, dostarczy, no i oczywiście będzie w telewizji Solec. Jakiej telewizji? Solec, naszej Soleckiej.